Najpierw wezmę mój ulubiony kocioł z eliksirem żaby. Och, jak to śmierdzi. Ale zapewniam, że to będzie coś. Brakuje tylko żelkowych oczu. To jeden z najstraszniejszych przepisów w mojej kuchni. A uwierzcie mi, znam ich bardzo dużo. Najważniejsze, żeby dobrze wymieszać składniki za pomocą miksera. Włączam najpotężniejszą prędkość, aby uzyskać idealną masę. Wspaniale. Można przelać do foremki. A teraz połączę przyjemne z pożytecznym i odpocznę na moim ulubionym krześle elektrycznym. No i przygotuję mój tort. Rączka włączaj. O tak, uwielbiam to uczucie. Gęsia skórka na całym ciele i mój tort jest gotowy. Przechodzimy do kolejnego etapu. Mój tort będzie składał się z trzech warstw. Słodkiego kremu jagodowego i mojego sekretnego składnika. Możecie mnie nawet torturować, a i tak go nie ujawnię. No dobra, jestem dzisiaj miła. Więc wam powiem. Sekretny składnik znajduje się w składzie tego słodkiego syropu jagodowego. Smak będzie zabójczy. Smacznego. A ja po prostu uwielbiam czekoladę, więc roztopię ją i sprawię przyjemność mojej siostrze super mega czekoladowym ciastem. Wiem, że jest takim łakomczuchem jak ja. Hurra, mam już fajne ciasto. Muszę tylko poczekać, aż stwardnieje. A co u ciebie, szefowo? Niewiele osób wie, że sekret sukcesu tortu tkwi w jego kremie. Aby zrobić puszysty krem śmietankowy, trzeba ubić go mikserem, ale nie z najsilniejszą prędkością jak Wednesday, ale z małą. Ach, no jak pięknie to wygląda. Ten zapach wypełnia całą kuchnię. Czas wymieszać ciasto w foremce, aby było kolorowo, tak jak uwielbia Jess. Wow! Mój profesjonalizm nie przestaje mnie zaskakiwać. Jaki apetyczny tort mi wyszedł! Od jednego spojrzenia cieknie mi ślinka. Dodam jeszcze różową nutellę. I wyjdzie mi z tego coś niesamowitego. O tak! Ledwo się trzymam, żeby tego nie spróbować. Dodam jeszcze resztki nutelli i posypię cukierkami M and M's. O tak, to będzie bardzo piękny i pyszny tort. Gotowe! Co ty na to, szefowo? Masz absolutną rację, czas pomyśleć o dekoracji. Swój tort ozdobię kremami we wszystkich kolorach tęczy. O tak! Jess normalnie padnie, jak zobaczy tyle kolorów. Pozostało tylko dodać te fajne lizaczki i gotowe.
Mamy tort z żelkowymi oczami od Wednesday. Niesamowite słodkie arcydzieło szefowej kuchni i przepyszny tort czekoladowy od siostry Britney. Piszcie w komentarzach, na który tort głosujecie. Ale fajnie, dzięki! To ciasto wygląda troszkę niechlujnie, ale mam nadzieję, że jest przepyszne. Mmm, nieźle, smakuje mi. Jesteś świetna. Co mamy dalej? Wednesday zrobiła przerażający tort, a ciasto szefowej jest całkiem fajne. Zacznę od niego. O rany, jaki piękny w przekroju. Spróbuję. Mmm, to ciasto moich marzeń. Wspaniale. Są nawet lizaki. O jacie, to niesamowite. Super. A co powiesz o moim torcie? Ojej, te oczy, choć to żelki, to mnie przerażają. Ale muszę spróbować. Wow, to jest fantastyczne! A na pierwszy rzut oka tego nie widać. Jestem zachwycona. Komu przyznać zwycięstwo? Ten wybór nie jest łatwy. Zwycięża Wednesday! Nie jestem zaskoczona, dzięki. Waszym następnym zadaniem jest koktajl mleczny. Po tych słodkościach chce mi się bardzo pić. To nie problem. Robię napoje tylko ze świeżych owoców. Ten kosz ma wszystko, czego potrzebuję. Przede wszystkim dojrzałe truskawki. Najpierw muszę je pokroić. Koktajl truskawkowy, co za nudy. Co sugerujesz, rączka? Świetny pomysł. W koszyku szefowej powinien być mój ulubiony owoc. Przynieś mi go tutaj. Brawo. Oto i jest. Zrobię taki koktajl, że wszyscy po prostu oszaleją. Przepis jest prosty. Najczarniejsze jagody zalewam mlekiem bielszym niż śnieg i dodaję odrobinę magii. Zgadza się. Robię grimas shake'a. Potrzebuję tego koktajlu, aby wygrać challenge. Świetnie. Brakuje tylko słomki. Można podawać. Truskawki pokroiłam. A gdzie jest mój koszyk? Dopóki szefowa nie widzi, mogę podkraść jej kubeczki. Potrzebuję składników z koszyka. O nie, moje kubeczki też zniknęły. Udało się. Czas, aby Mia przygotowała koktajle dla Jess. Wlewam mleko do kubków. Właśnie tak.
Dalej dodaję pyszne syropy o różnych kolorach. No i wszystko porządnie mieszam. Ten jest o smaku jagód, ten o smaku truskawki, a ten czekolady. Super! Można mieszać. Szefowa nawet niczego nie podejrzewa. O nie, co za masakra, wszystko przepadło. Szefowo, długo jeszcze? Już rozumiem.
Hmm.
To wasza sprawka. Ale ja tak łatwo się nie poddam. Wyzwanie przyjęte. Mój koktajl będzie ananasowy i zrobię go w skórce ananasa. Właśnie tak. Wstawię w niego blender i przygotuję smoothie. A teraz dodam truskawki, które wcześniej pokroiłam. Świetnie, ale czegoś mi brakuje.
Hmm.
Hmm, nareszcie przyszedł moment, kiedy mogę użyć tego, co noszę w swojej czapce. Ketchup? Nie. Chleb? Też nie. Jestem pewna, że mam tam coś ciekawszego. O tak! Oto i moja miska z kiwi i pomarańczą. Czas udekorować koktajl. No cudownie to wygląda. Smacznego, Jess! Podczas gdy Jess wybiera zwycięzcę, możecie głosować na niego w komentarzach. A my później zobaczymy, który koktajl cieszy się największą popularnością. Mogę? No pewnie, częstuj się. Super! Chwileczkę! Zaraz pokażę ci coś fajnego. Te koktajle można mieszać i pić w ten sposób. Fajny pomysł, chętnie spróbuję. O wow! To jest niesamowite! Wszystkie smaki mieszają się w ustach i powstają nowe. Nieźle, podobało mi się. A ty co masz, Wednesday? Padniesz z wrażenia. Ciekawe, czuję znajomy zapach. Oj, to przecież Grimace Shake. Ojejku, nieźle. Brawo, Wednesday, dzięki. A ty co masz dla mnie, szefowo? Częstuj się moim tropikalnym koktajlem. Dziękuję. Smakuje ci? Tak, fajne. Orzeźwiające. To ja też spróbuję. Perfekto. Och, drodzy widzowie, komu przyznać zwycięstwo? O, tu są też moje ulubione truskawki. Dobra, już wiem, wygrała szefowa. Hurra, bardzo dziękuję, Jess. Moja godzina jeszcze na challenge. Wasze pierwsze zadanie to tort. Co tam jest? Nic nie widzę. A, torcik, rozumiem. W takim razie będę potrzebować sporo mąki. O tak. A teraz rozbijam kilka jajek i wlewam mleko. Wszystkie składniki są na miejscu. Pozostaje tylko ubić je trzepaczką. Babcia zrobiła świetne ciasto. Trzeba je rozwałkować.
O tak, ostrożnie. A teraz przyda mi się mój okrągły nóż. Z jego pomocą bardzo łatwo można powycinać równe paseczki, które położę na foremkę, żeby zrobić z nich wzór. Właśnie tak. Cudownie. Można wstawić ciasto do piekarnika. Nie no, babciu, to zbyt skomplikowane. Mam lepszy pomysł. Wezmę moją ulubioną gumę Hubba Bubba i udekoruję nią tort. Teraz połączę końce i owinę je dookoła tortu. Będzie bardzo pięknie i zabawnie. A na górę dam jeszcze trochę gum. I roztopię je za pomocą palnika. Oj, prawdziwy ogień! Muszę być z tym ostrożny. Ale fajnie ścieka ta guma. Tylko spójrzcie. I nie potrzeba żadnej polewy. Mmm, patrz, babciu. Zdolniacha z ciebie. A ja kontynuuję. Patrzcie, jaką mam nowoczesną kuchenkę. Dostałam od wnuczka. Teraz rozpuścimy czekoladę w mleku i polejemy nią ciasto. No, och, co za zapach. Mam prawie wszystko gotowe. Co ty na to, szefie? Zostawię to bez komentarza. Najważniejszą rzeczą w torcie jest idealny kształt. Wytnę środek i wstawię tam czekoladową fontannę. Wszystkie dzieci ją uwielbiają. Ale to oczywiście nie wszystko. Po bokach udekoruję mój tort kitkatami. A na wierzchu dam pyszniutkie M and M'sy. Voila! Przed wami magiczna fontanna, która mieni się wszystkimi kolorami tęczy. To prawdziwa sztuka! Smacznego! O rany, jakie piękne torty! Wow, to tęczowa fontanna! Nigdy wcześniej takiej nie widziałam. Ciekawe, jaka jest w smaku. O rany, ale fajnie! Mm. Odkroję kawałek tortu i spróbuję nadzienie. O jacie! Ale wysoki kawałek! Poleję go czekoladą. To jest niesamowicie piękne. Mmm, jaki delikatny i pyszny tort. Normalnie odlot. Brawo, szefie. Oj, a ten tort jest jakiś taki skromny. Ledwo go zauważyłam. No okej, spróbuję. Hmm, wygląda nie bardzo i smakuje średnio. A ten tort wygląda super. Uwielbiam różowy kolor. A to jest chyba Hubba Bubba. Miałam rację. Ale fajnie. Dzięki, braciszku. Ukroję kawałek i spróbuję. Wow, jakie to apetyczne.
O tak, w smaku super. Jestem zadowolona. Zaraz nadmucham takiego balona, że będziecie w szoku. Aj! To nie było miłe. Brr. No dobrze, myślę, że wygrywa szef. Zrobił mega tort. O tak, szef rządzi! Tym razem chcę, żebyście zrobili mi pizzę. Pizza to łatwizna, jem ją cztery razy dziennie. Zawsze mam kilka przy sobie. Oj, zapomniałem, że jest mrożona. Ale nie szkodzi, zaraz włożę ją do mikrofalówki i włączę na pełną moc, a kiedy będzie się gotować, to sobie pogram. Lecimy! Co za koszmar! Tak się nie robi prawdziwej pizzy. Przede wszystkim trzeba zrobić pyszne ciasto. Właśnie tak. Wystarczy mąka, wbijamy do niej dwa jajka i dokładnie mieszamy. Tak, aby uzyskać ciasto bez grudek. Babciu, pożycz mi wałek. Dziękuję. Na początek rozwałkuję nasze ciasto, a potem wezmę się za przygotowanie wspaniałego sosu. Wrzucam do blendera soczyste pomidory. Dodaję zieleninę. I wszystko porządnie miksuję. Nasz cudowny domowy sos jest gotowy i równiutko rozprowadzamy go łyżką po cieście. Następnie ucieramy ser. Przy okazji ten kawałek przywieźli mi z samego rana prosto z Włoch. No i ostatni składnik, pyszniutkie pepperoni. Bellissimo! Bez szału, szefie, takie coś i ja bym zrobiła. Ciasto gotowe, a teraz wykładamy koncentrat pomidorowy i rozprowadzamy go łyżką. Tak, żeby było smacznie. A następnie ucieram ser. Nie jest on z Włoch, ale też jest dobry. Ojej, ale chce mi się spać. A ja! O, dziękuję, wnuczku, zrobiłeś babci przysługę. Jest wystarczająco dużo sera, czas na kiełbaskę. A moim sekretnym składnikiem jest oczywiście miłość. Dym? O nie, to moja pizza! Tylko nie to! Jak mogłem tak nawalić? Muszę szybko ugasić ten pożar. Uff, udało się. Pożar to oczywiście coś strasznego. Ale moja pizza też potrzebuje troszkę ognia. Ten ostry sos będzie jej wisienką. O nie, nie waż się! Zniszczysz moją pizzę! O nie, to katastrofa! Wszystko w porządku, szefie? Wyglądasz blado. Oj, coś mnie ominęło? Siostrzyczko, jesteśmy gotowi! Hurra, jak ładnie! Wow! Ojej, co jest z tymi pizzami? Nie będę ich jadła. Pizza od babci wygląda apetycznie i przypomina tą, którą narysowałam.
Ale zapach. Am? Mmm, pyszniutka. Babciu, wygrałaś. Oj, dziękuję, kochaniutka. Babcia pokonała wszystkich. Zróbcie mi proszę galaretkę. Co? Nie wiem, jak się robi galaretkę. O, ale może warto spróbować. Mam tu fantę i żelatynę. To fajne połączenie. Genialny plan. Braciszek zaraz wszystko zrobi. Wymieszamy wszystko w misce, dodamy barwnika i prawie gotowe. Napoje gazowane nie są zdrowe. Lepiej wziąć dojrzałe truskawki i zrobić z nich galaretkę. Trzeba wszystko wrzucić do blendera, dodać żelatyny i nalać wodę. A teraz mieszamy. Idealnie. Myślę, że to wystarczy. Musimy tylko wlać wszystko do foremki i będziemy mieć galaretkę jak na rysunku. Och, babciu, w ogóle nie angażujesz swojej wyobraźni. Trzeba myśleć kreatywnie. Bierzemy dwie szklanki i wsypujemy do nich żelatynę. A teraz doleję pyszne soki. Jeden pomarańczowy, a drugi truskawkowy. Wszystko mieszam i wstawiam do mojej mini lodówki. Ustawiłem szklanki pod skosem, żeby nadać galaretce oryginalny kształt. Voila! Gotowe! Teraz dolewamy mieszankę z sokiem pomarańczowym i znowu wstawiamy do lodówki. A ja wlewam masę do specjalnej formy. Wow, jestem kulinarnym geniuszem! A żeby moja galaretka szybciej zastygła, użyję zamrażacza. To szybsze niż lodówka. O, fajnie, babciu! Dziękuję, mój drogi. No i mamy to. Dodam tylko troszkę owoców dla zdrowia. Smacznego, złociutka! Już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co przygotowaliście. Super! Myślę, że zacznę od tej galaretki. Mmm, ale pyszniutkie. Ale pachnie. Szefie, całkiem dobre. A ta galaretka wygląda tak, jak chciałam. Ukroję kawałek i sprawdzę, jak smakuje. Mmm, no myślałam, że to będzie smaczniejsze. Trudno. A co my tu mamy? Jaki słodziak, braciszku, czy to twoje dzieło? Super! Muszę tego spróbować. Odkroję mały kawałeczek. Ale ekstra! Smakuje jak Fanta! O rany, braciszku, gratuluję, wygrałeś! Ja? Naprawdę? Ale czad, jestem przeszczęśliwy!